Respawn kropka P L melduje się z turnieju nowego poziomu z Łomży. Ze mną jest Paweł Innocent Mocek.
Kłaniam się.
Jesteś, Paweł, po raz pierwszy jako ambasador nowego poziomu, ambasador Polskiej Ligi Esportowej na takim evencie. Jak się czujesz w takiej roli?
Myślę, że bardzo fajnie, szczególnie, że też ten event przypomina w sumie tak naprawdę eventy, od których zaczynaliśmy wszyscy. Jeszcze powiedzmy w tym naszym pokoleniu to takie powiedzmy nie, nie areny, a, a bardziej właśnie, właśnie szkoły, jakieś baseny czy tego typu rzeczy, no to, to jest bardzo fajne. Też takie jak, jak wchodzisz w to miejsce, to jest po prostu taka nostalgia, że faktycznie też od tego się wszystko zaczęło. No i ogółem takie eventy są, są mega fajne i po prostu fajnie, że, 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 możemy, że możemy brać w tym udział i jakoś wspierać i rozwijać scenę.
Czyli dostrzegłeś tutaj taką duszę młodego Innocenta, można powiedzieć, a widziałeś na przykład w graczach jakieś takie tendencje, które trochę ci przypominały te początki właśnie swojej gry i czy mógłbyś im na przykład coś doradzić tym młodym chłopakom, którzy tutaj też zaczynają być może swoją przygodę z Counter-Strike'iem?
No przede wszystkim, w sensie byłem tam u chłopaków, jak, jak, jak grali mecze i fajnie po prostu widać to, że, że no w sumie to jest to samo. Mam wrażenie, że na takich turniejach ludzie bardziej żyją nawet niż, niż na, na takich większych e-sportowych eventach. I widać takie zacięcie i, i faktycznie rywalizację, więc to jest mega, mega fajnie popatrzeć z tej perspektywy. No i co, co można poradzić? Szczerze mówiąc, to po prostu tyle, żeby się nie poddawać i, i pracować nad sobą i być krytycznym wobec siebie. To jest chyba najważniejsze.
Ostatnio jesteś w roli takiej bardziej, bardziej reprezentatywnej, mniej się o tobie słyszy tak esportowo, ale wyszedł C S dwa, wielu zawodników kombinuje, jak tutaj wrócić na tę scenę, wrócić do rywalizacji. Czy ty na przykład też się nad tym zastanawiałeś, żeby wrócić właśnie do aktywnej gry?
Wiesz co, ja, ja miałem powiedzmy jeszcze nawet, nawet nie tak mało ofert, jeżeli chodzi o C S G O jeszcze yy, i w C S dwa też, yy, ale, ale szczerze mówiąc też uważam, że potrzebowałem jakiejś przerwy, bo często widzisz to po prostu, że zawodnicy odchodzą na ławkę, robią sobie przerwy i tak dalej, a ja tak naprawdę zawsze byłem aktywny w drużynach i nie miałem nigdy takiego momentu, w którym mogłem po prostu sobie odpocząć chwilę od, od tego wszystkiego, więc szczerze mówiąc bardzo mi było to potrzebne, żeby trochę się wyciszyć i też faktycznie, tak jak mówisz, troszeczkę się powiedzmy wycofałem z tego, że się słyszy. Ja po prostu sobie robię swoje i, i, i jest mi z tym dobrze. Co nie zmienia faktu, że no jednak duszę mam competitive i, i jak najbardziej zawsze, zawsze będę dążył do tego, żeby, żeby w drużynach grać. I teraz nawet pojawiły się jakieś e, dwie oferty, z czego jedna jest, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że fajna i jeszcze nie podjąłem decyzji, ale, ale być może, że gdzieś tam za granicą sobie popykam w najbliższym czasie.
Ostatnio kilku zawodników przeszło do rezerwy, tak jak mówisz, czasem ta przerwa jest potrzebna, jak chociażby u Simpla. No wiemy, że za Simpla byś już nie wszedł, bo Wonderful podpisany, ale w Cloud nine jest pewien wakacik po Shiro. No, Innocent na A W P. <laughs>
Myślę, że musiałbym trochę języka podszlifować, żeby, żeby z nimi się dobrze pokomunikować, ale, ale no tak czy inaczej, w sensie wiadomo, też ja jestem bardzo realistą, jeżeli chodzi o, o drużyny i mam pełną świadomość tego, że ostatni czas, powiedzmy drużynowy, ostatnie dwa lata tak naprawdę spędziłem w Anonymo, które No umówmy się, nie miało wyników dobrych poza faktycznie strzałami jak w jednym składzie właśnie Flashpoint, później R M R, gdzie powinniśmy się dostać na Major, ale się nie dostaliśmy, ale tak to raczej no nie było to zadowalające ani dla mnie, ani, ani dla drużyny, więc po prostu no, muszę patrzeć realnie na to, jakie są możliwości, bo jakieś super oferty się nie pojawią i zawsze, zawsze będę musiał zrobić krok w tył, jeżeli chodzi o nową drużynę, ale tak jak mówię, jestem z tym absolutnie pogodzony i jeśli, jeśli nadarzy się właśnie fajna okazja, to, to wtedy jak najbardziej chętnie wchodzę.
Czyli wolałbyś targetować troszeczkę jednak jakiś międzynarodowy na przykład skład, gdyby pojawiła się opcja. Wiemy, że sytuacja na polskiej scenie jest taka dosyć niestabilna, ty masz doświadczenie swoją drogą. Gdyby pojawiła się jakaś oferta ciekawa, to wolałbyś grać w zagranicznej formacji?
No tu akurat podjąłem decyzję, że w Polsce raczej, w polskiej drużynie raczej nie chciałbym grać w tym momencie. Głównie też, szczerze mówiąc, głównie to jest podyktowane tym, że no mimo wszystko teraz jedyne drużyny, do których mógłbym dojść, to zawsze będą drużyny, w których ja tak jakby będę powiedzmy tym głównym zawodnikiem, powiedzmy jeżeli chodzi o jakąś odpowiedzialność za drużynę i tak dalej. A szczerze mówiąc nie chcę tego robić i miałem taką odpowiedzialność, jeżeli chodzi o Anonymo, chociaż no nie byłem odpowiedzialną drużyną, jeżeli osobą, jeżeli chodzi o, o to, jak funkcjonowała drużyna, jakie były zmiany w składzie, jak graliśmy i tak dalej, więc po prostu nie chcę tego robić, że to jest nieuniknione. I po prostu wolałbym spróbować swoich sił za granicą jak najbardziej. No i właśnie szczególnie, no chyba że faktycznie jest, jest jakaś możliwość, byłaby w Polsce, ale to by się wiązało ze zmianą roli i no i musiałbym o tym porozmawiać z kilkoma osobami, ale no tak, jeżeli miałbym A lub B, no to zawsze będzie to zagranica.
Fajnie, że rzuciłeś taką perspektywę trochę na swój obecny pogląd na to, jak chciałbyś swoją karierę budować i taki trochę nasionek takich plotek, jeśli chodzi o swoją przyszłość. Na koniec może pytanie o to, czy uważasz, że w ogóle C S dwa jest grą, która kwalifikuje się teraz do tego, ażeby była już na lanach, ażeby była na, duż- na dużych turniejach, bo doskonale wiemy, że to jest teraz dosyć gorący temat.
No nie ma, nie ma co się oszukiwać, że C S dwa nie jest gotowe na bycie competitive w tym momencie, co nie zmienia faktu, że uważam, to jest trochę dziwnie to mówić, ale, ale to dobrze, że jest teraz na, właśnie na, jest competitive, ponieważ w ten sposób no, najszybciej po prostu dojdzie się do tego, jak tę grę usprawnić w jak najkrótszym czasie. Jeżeli to by była beta cały czas i na turniejach grałoby się w C S G O, no to powiedzmy dostęp do, do informacji, jeżeli chodzi o to, jak poprawiać grę, byłby no, dużo, dużo mniejszy, a tak to po prostu każdy, czy to casualowy gracz, czy profesjonalista, no, zbierają feedback i Valve po prostu może szybciej reagować, więc nie jest, nie jest, nie jest gotowa, ale no musiało się tak stać, żeby była gotowa jak najszybciej.
Pierwsze kody za płoty, po trupach do celu. My trzymamy kciuki za Innocenta. Dzięki wielkie, Paweł, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.